Cześć kochani, robimy sobie drugą część tygodniówki. Wybierz kartę, pomyślcie sobie o karcie od jeden do pięciu. Zobaczymy, co tam dla Was ważnego, istotnego, jaka informacja dla Was na ten tydzień, na tydzień od dwudziestego ósmego marca do trzeciego kwietnia. Co ważne, istotne, na co zwrócić uwagę. Od jedyneczki do piątki. Poproszę o energię na tydzień od dwudziestego ósmego marca do trzeciego kwietnia, energię ogólną dla jedyneczki, dwójki, trójki, czwórki i piątki. Co ważne i istotne będzie dla nich w tym tygodniu. Pokażcie karty. Co ważne, istotne, na co powinna zwrócić uwagę jedyneczka. Co ważne, istotne, na co powinna zwrócić uwagę jedyneczka. Co ważne i istotne, na co powinna zwrócić uwagę dwójeczka, co dla dwójeczki na ten tydzień. Trójeczka, poproszę o energię dla trójki, co dla trójki ważne, istotne będzie w tygodniu od dwudziestego ósmego marca. Wow, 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 wow. Mm. Co tu się dzieje? Co dla trójki? Co dla trójeczki? Ok. Poproszę o energię dla czwórki. U trójki takie zamieszanie było, nie? <laughs> Poproszę energię dla czwórki. Ok. Może trójka była niezdecydowana. I energia dla piąteczki. Jaka energia dla piątki? Poproszę o kartę dla piąteczki. Co ważne i istotne będzie w tygodniu dla piąteczki. Dobra, mamy wszystkie karty? Mamy. No to sprawdzamy. Co dla jedyneczki? Jedynka ma królową monet, królowa pentakli. Sprawy przyziemne, sprawy domu, słuchajcie, stabilizacja, stabilność, poczucie bezpieczeństwa, może jakaś oferta paść, przyjść. Królowa pentakli to jest osoba bardzo inteligentna, bardzo zorganizowana, taka, która potrafi sprawiedliwie, że tak powiem, rozdzielić, podejmuje, że tak powiem, decyzje bardzo przemyślanie i te decyzje też właśnie są takie sprawiedliwe. No, bardzo fajna energia, energia taka ziemska, czyli pokazuje nam się też byk, panna, koziorożec, Poczu- poczucie bezpieczeństwa, stabilizacja, dla niektórych mówię może jakaś oferta. Dlaczego królowa pentakli? Karta też mówi o tym, że warto się uziemić, słuchajcie. Zadbać też o siebie właśnie, zadbaj o siebie. Dlaczego królowa pentakli? Dlaczego królowa pentakli dla jedyneczki? Zobaczcie, królowa i król pentakli, para. Mamy parę.
Jeżeli słuchają mnie osoby w związkach, no to jest szansa na to, że jeżeli było w związkach jakoś niefajnie, że się w związkach polepszy. Może to jest szansa dla singli na znalezienie właściwego partnera. Niektórzy mogą wejść w jakiś taki związek zawodowy, że tak powiem. Może też zawodowo jesteście z kimś, ale to też mogą być, może być jakieś wchodzenie w spółki na przykład. No mamy parę, słuchajcie. Jeżeli zadawaliście też sobie pytanie, czy on jest dla mnie, no to, to chyba tak. I ona dla Ciebie też. Dziękuję Wam bardzo, jedyneczki. Ale słuchajcie, to jeszcze Wam powiem, że mogą też karty mówić o relacji, tak mniej optymistycznie, o relacji, która może też powiedzmy opierać się na właśnie wartościach takich bardzo przyziemnych, czyli razem mieszkamy, mamy wspólne kredyty i tak dalej. To nie znaczy, że jest źle i że w ogóle nie ma miłości, ale głównymi jakby fundamentami no to są wartości takie jakby bardzo przyziemne. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję i zapraszam teraz dwójeczki. To dla dwójeczek. Zobaczcie, tu mamy królową pentakli, to jest królowa buław. Ale jaja, co? Królowa buław, no słuchajcie, no Lovelas, Lowelaska, ktoś z trygonu ognia, lew, baran, strzelec, może być, aczkolwiek nie musi. Ktoś do romansu, ktoś do zabawy, ktoś, kto nie chce niczego stałego, stabilnego, ale aczkolwiek ktoś, kto nas bardzo pociąga, albo my kogoś bardzo pociągamy. Dlaczego królowa buław? Królowa buław też na przykład w pracy to jest ktoś, kto ma siłę przebicia, ktoś, kto działa i jest przekonany o tym, że mu się uda, że jej się uda. Także zawodowo powiedziałabym super. Zawodowo to są dla Was fajne energie, rób to, rób to z pasją, masz szansę naprawdę tutaj osiągnąć to, coś, to co chciałbyś, to, co chciałabyś. Ale jeżeli chodzi o sprawy romantyczne takie, no to, to tutaj jakiś romansik się pokazuje, słuchajcie, ktoś do romansu, nie wiem, no to nie musi być zaraz romans, Wy nie musicie tego chcieć, ale no takie, takie energie się tu pokazują. Dlaczego jest królowa buław? Dlaczego jest królowa buław? W każdym razie, słuchajcie, z tego raczej niczego stałego nie, nie będzie. No nie będzie. Dlaczego jest królowa buław? Siódemka buław. No nie będzie, nie wiem, czy wy się komuś opieracie, czy ktoś się wam opiera, no bo to jest asertywność. Nie wiem, czy ktoś za wami biega i wy mu mówicie, czy jej sio, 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 bo ja tego nie chcę. <laughs> Czy, czy, czy yy, wy za kimś biegacie, jak ktoś wam odmawia, no. To jest jakby też takie opieranie się pokusą. Nie wpuszczają cię drzwiami, to próbuję oknami, na tej zasadzie.
No. Też może być tak, że jest ktoś interesujący, ktoś, kto interesuje Was, ktoś interesuje się Wami, ale są blokady w postaci otoczenia, bo co powiedzą inni. Dziękuję Wam bardzo. Zapraszam trójeczki. Ktoś też ma, Was może blokować troszeczkę w działaniach, jeżeli chodzi o działania na przykład zawodowe, że Wy chcecie to się realizować i tak dalej, wiecie, że osiągniecie sukces, ale ktoś Wam na przykład robi pod górę, bo tak też może być. Co mają trójeczki? No trójeczki, ee, może dlatego było też takie zdezorientowanie. To jest piątka mieczy. Piątka mieczy yy, to jest karta, gdzie czujemy się wykorzystani. Ktoś wykorzystał i porzucił i tym samym takie pyrrusowe zwycięstwo odnosi. Nie wiem, czy ktoś tak Wam robi, czy ktoś się tak poczuł przez Was. Dlaczego ta piątka mieczy? Dlaczego ta piątka mieczy? To jest ogromne rozczarowanie. Dlaczego jest piątka mieczy? O czym mówi piątka mieczy? To jest też taka karta kogoś, kto idzie po trupach do celu. Dlaczego jest piątka mieczy? O czym mówi piątka mieczy? Karta umiarkowania. Nie wiem, nie udaje się z kimś dogadać. Tu też strzelec się pokazuje w tej karcie. Ktoś komuś mógł może powiedzieć coś nieprzyjemnego, coś niefajnego może się wydarzyć w tym tygodniu. Mówię, tak jakby doszło do nieporozumienia albo nie uda się z kimś porozumieć. Jakby ktoś na siłę chciał postawić na swoim. Nie uda się dojść do jakiegoś porozumienia, słuchajcie, prawdopodobnie w tym tygodniu. Uważajcie też, nie dajcie się wykorzystać. Dziękuję Wam bardzo, trójeczki. Zobaczmy, co dla czwórki. Czwórka ma, o, rycerza kielichów, słuchajcie. Rycerz kielichów, no fajnie, taka energia, słuchajcie, dosyć przyjemna, na spotkania, jakieś tam randki i tak dalej. Rycerz, co prawda, to jeszcze nie jest król, ale może się ktoś pojawić, słuchajcie. Mówię, to mogą być spotkania, mogą być randeczki, może ktoś Wam coś zaproponuje. Może to Wy odważycie się, że tak powiem, do kogoś wyjść z jakąś propozycją. Poczekajcie, zobaczmy, dlaczego ten rycerz kielichów, o czym on mówi, dlaczego jest rycerz kielichów. To też może być po prostu taki tydzień e, bardzo emocjonalny, słuchajcie, przyjemny, emocjonalny. Dlaczego rycerz kielichów dla czwóreczki? Uuu, może ktoś Was za coś przeprosi, słuchajcie, to jest trójka mieczy. To jest jakieś uzdrowienie relacji, przeprosiny, uzdrowienie relacji, przeprosiny. Dla niektórych z Was może być tak, że dla tych, którzy, nie wiem, zakończyli jakieś relacje, nieszczęśliwe relacje, po prostu pojawi się ktoś, w cudzysłowie, na pocieszenie.
Także tak to wygląda. Dziękuję Wam bardzo. No i zapraszam piąteczki. Co mają piąteczki? Trójka pentakli. Praca, praca, która przynosi efekty, praca, która przynosi korzyści, jakieś współprace mogą się nawiązywać, wchodzenie właśnie w jakieś spółki, ale słuchajcie, dla jeszcze innych osób i patrząc relacyjnie, może być tak, że w relacjach jest za dużo osób. Dlaczego trójka pentakli? Dlaczego jest trójka pentakli? Także może być tak, że Wy możecie mieć jakieś inne możliwości, albo ktoś może mieć inne możliwości. Dlaczego jest trójka pentakli? Dlaczego jest trójka pentakli? Szóstka kielichów. Nie wiem, czy ktoś z przeszłości na przykład wraca. Jakaś bratnia dusza tu się może pokazywać i ktoś może mieć troszeczkę taki mętlik w głowie, bo nie wie, co ma wybrać i tak dalej. Może być też, że ktoś wraca i coś proponuje i stąd po, znowu pojawia się więcej osób niż powinno być. Dla niektórych z Was też może być tak, że dzięki jakiemuś, nie wiem, pomysłowi z przeszłości bądź temu, co mieliście w głowie, a czego nie realizowaliście, macie szansę wypracować sobie coś fajnego. Niektórzy z Was też mogą, że tak powiem, szukać jakiejś dodatkowej formy zarobku, żeby poprawić swoją sytuację materialną, sytuację w domu też na przykład, tak. Zwróćcie też uwagę, przyjrzyjcie się swoim dzieciom. Szóstka kielichów to jest też karta dzieci. Jeżeli chodzi też o pracę zawodową, to tak wygląda, jakbyście mieli tej pracy dosyć sporo, ale byli z tej pracy zadowoleni. Praca, z której czerpiemy też korzyści, coś, co, coś, co robimy z, z radością. No. Wszystkiego dobrego, słuchajcie, kochani. Bardzo Wam dziękuję. Niech się Wam darzy, niech się Wam szczęści. Pozdrawiam wam Was serdecznie i do usłyszenia.